Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ziutek się kłania, witam was, szanowni kronikarze, w drugim, e, w drugiej kronice z serii e, od Menela po Milionera. W dzisiejszym odcinku, szanowni kronikarze, akcja o jest orka, ale pozbywamy się tego pługa. E, ja już nim orałem ogólnie poza odcinkiem, tutaj to pole po pszenicy, ale trzeba się tego pozbyć, bo jest za mały, a tak, za obecnie mój slot konta jest to mm, dwa tysiące zaledwie piętnaście ko-, koła tysięcy, a to dlatego, że resztę pieniędzy postanowiłem zainwestować e, w to pole tutaj, to zostało już zakupione i trzeba będzie je przygotować. Dzisiaj zajmiemy się siewami, ale zanim to, to tak, trzeba pojechać ten pług, nowy nabytek kupić. E, jaki? To są już trzy big bagi przywiozłem. Mm, gdzie tutaj jajka, już ta produkcja, jak i zarówno produkcja truskawek ruszyła. Trzeba zaraz, za niedługo będzie wywie-, wywozić to. E, została zakupiona używana talerzówka Horsch. Tamta poszła na sprzedaż, około ośmiu tysięcy za nią zapłaciłem. Niedługo najprawdopodobniej pojawi się karta na dniach, ale to na spokojnie wszystko. Na razie ruszamy tutaj tejrem do sklepu, ponieważ chcę to sprzedać. Potem zepniemy sobie zestaw e, tutaj Masseya z e, siewnikiem. Właściwie trzeba będzie pomyśleć nad jakimś może kiedy większym e, si-, wow, siewnikiem, ponieważ e, jest ten może być trochę za mały, jak mi się przynajmniej wydaje. Tutaj kukurydza rośnie, zdecydowałem, że nie będę kasował, zbierzemy ją sobie na ziarno. E, tą kukurydzę wypożyczyłem sobie kombajn, już, który czeka, ponieważ za niedługo to rośnie, jest ogólnie pierwszy już, e, drugi nawet września. No i trzeba będzie mm, już siać, ale jedno pole mamy już e, jeszcze nie zaorane, bo jest wymagana orka, a niestety ten pług jest, no, nie mam co ukrywać, jest mały i chcę go zmienić najzwyczajniej.
Kieruneczek. Wjeżdżamy. O, jak widzicie, tutaj New Holland sobie stoi. Oczekuje. Jechał. Dobra, otwieramy, ponieważ tutaj będzie większy zysk i zarobimy na nim wartości jedenaście tysięcy. Z większym to już jest dwadzieścia pięć procent, czyli około trzydziestu tysięcy, co jest bardzo ładną sumką. A obecnie zakupimy sobie pług, ale nie będzie to ten, tylko zakupimy sobie pług Akpil czwórkę i kupimy sobie jeszcze obciążnik do naszego tutaj yy, ciągnika. Myślę, że ten na spokojnie wystarczy do naszego Steyra. No, mamy pięknie tutaj zestaw. Dużo czerwonych ogólnie maszyn jest. No i takim pługiem to już będzie można robić konkretną robotę. Kureczka. U. Wiemy. No już ładny taki konkretny zestawik, taki pług. Kureczka. Dobra, myślę, że możemy ruszać. Kiedyneczka. Kierunek czysto i ruszamy. Kogut. I jedziemy orać pole. Jest to e, najmniejsze pole, które będzie jeszcze uprawiane. Nie wiem na jak długo, ponieważ mam w planach tam coś innego uprawiać. Może z winogronami coś będziemy kminić. Na razie slot pieniężny, że tak powiem, nie pozwala nam na jakąś rozbudowę gospodarstwa czy jakieś większe nabytki. Na razie zaczynamy z takim slotem, jaki obecnie jest. Nic na razie nie, nie sprzedaję. Poza zbędnymi maszynami i wymienianiu je na jakieś inne. No ale to na razie musi być tak, jak jest. Ja. Na razie nawet o ciągniku innym e, nie myślę. No i dobra.
Wjeżdżamy i ruszamy za... Wow. Tutaj trochę ten jest nierówny, trzeba będzie to zmienić kiedyś. No i widzicie, już tutaj drzewa żółkną. O, to będzie to pole, które będziemy orać, tylko odwrócę pług. Bomba. Ludku. No, jak widzicie, no to pole już wymaga zaorania, więc najwyższy czas do tego przystąpić. Pług, e, a nie ma animacji, no trochę szkoda, ale z takich pierwszych pługów myślę, żeby nas że wystarczy. Jest. O. Niestety nie ma jakichś mniejszych jak na razie pługów. A. Jest tutaj trochę do zaorania. No trochę, no nie jest jakoś to, wiecie, dużo. Trochę player dostaje po dupie. Mamy tu będzie też problem z kamieniami, bo ogólnie tak, nie stać nas na maszynę tutaj do zbierania kamieni. I kombajn czy inne te pierdoły, no będą dostawać na pewno po, yy, po garach. Dosyć ostro. To już trochę mu lepiej idzie. Dobra. Wracamy. Ogólnie nagrywam odcinki na zapas, ponieważ będę chciał zrobić daily z Farminga dwadzieścia dwa z serii właśnie od, yy, od Menela po, po Milionera. O, trochę teraz przysiadł. O, no miał trochę ciężko ten, ma, ma co robić ten Steyr w pługu. No ale na razie mu to.
Dobra. Słuchajcie, czy tutaj wszystko. A teraz sobie tak na szybciutko kronikarze szanowni sprawdzę, czy wszystko jest kronikowane. No oczywiście, że i tak, to dobrze. Kontynuujemy dalej orkę. Ogólnie odcinki są, tak jak mówiłem, na zapasie, więc nie będę widział odzewu, yy, jak to wszystko wygląda, yy, jak przyjmiecie tą serię. Mam jednak taką nadzieję, że w porządku będzie. Będzie to dosyć nietypowa taka seria, bo to znaczy nietypowa, będzie taka mieszańcowa, będę się starał troszeczkę właśnie tak oryginalności zachować, ale jednak grać też przy pomocy niektórych modyfikacji maszyn. Dobra. Będę musiał w końcu też i w bydło zainwestować, ale jak na razie nie mam łąki żadnej takiej konkretnej, żeby móc e, zająć się tym bydłem. I na razie tylko kury są, jestem w stanie ogarnąć. Jak na razie. W czasie pewnie będzie lepiej. No to widzę, Pimpek sobie łazi. F P S-y twardo jakoś się trzymają jak na razie. U, większy bieg. O, pociągnął. Ale no naprawdę te, te dźwięki są piękne. No dobra. Muszę trochę tu po, o, prostować. Będę musiał tak może by połączyć yy, tam dwa pola ze sobą. Tak zastanawiam się. Dobra, teraz tak. Yy. No a teraz trzeba będzie cofać. Tego, co nie lubię.
No i dobra. By tylko powoli do przodu. W następnym e, odcinku będą tam wewnątrz, będą już siewy, ponieważ powinniśmy już siać. A też trzeba będzie powywozić e, te truskawki. I to na wstecznym. Uj. Teraz lepiej. No i dobra, już końcóweczka tego pola. Nie jest to jakieś duże może pole, ale zawsze coś tam się, e, tam się zarobi. Jakieś dodatkowe pieniążki, a takimi na pewno nie pogardzę. Pimpek tam kurwa pije wodę z tego źródełka. No dobra, tutaj tak jeszcze z dwa razy. To będzie pewnie góra trzy przejechać. No, no to jeszcze z dwa. I będzie koniec roboty. A się ubrudził ten pług. No dobra, ostatni przejazd. Pole będzie gotowe do siewu. Uuu, nie mógł ruszyć, nie może ruszyć.
U ciężko miał. No dobra, skończyliśmy robotę. Piękna sprawa. Zaorany taki mały kawałek. Arna. Tutaj trzy bałty, ponieważ poza y, odcinkiem tutaj, poza kroniką sprasowałem sumę pożyczoną, prasą wypożyczoną. Trzy bałdy z tego wyszły, no to tak. Wow, tak wiecie, trochę średnio. To ja na razie myślę, że tak. Albo dobra, wiecie co? Ja postawię w sobie, zrobię to inaczej, ponieważ już więcej orki nie będzie. Wow, ostrożnie, to postawimy sobie go tutaj, tego sztejra, ponieważ trzeba będzie jeszcze poum-, umyć to wszystko. No. I to ogarnie się, a w tym odcinku w tej kronice byłoby to na tyle. Dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w następnych kronikach. Trzymajcie się, cześć.